Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani. Tak jak obiecałam, będę się nagrywała z wyspy Agistri. Agistri dosłownie znaczy haczyk wędkarski. I jakbyście zobaczyli sobie na mapie Grecji, ta wyspa sarońska właśnie jest w takim podobnym kształcie, dlatego słyszałam, że stąd ta nazwa, gdzieś o tym wyczytałam. My jesteśmy dzisiaj tutaj prawie że sami. Jest bardzo mało osób. Przypłynęliśmy do takiego malutkiego porciku w Megalosini chyba, o ile się nie mylę. Tak, bo ciężkie są te nazwy. A taki większy port, gdzie przypływa statek, jest w miejscowości Skala. I ta wyspa ma około, można ją przejść 10, może 15 maksymalnie kilometrów. Można przejść tą wyspę. My poruszamy się tu piechotą. Jest jeden autobus, który oczywiście w sezonie kursuje częściej. Dzisiaj tylko on kursuje tak jakby raz i z powrotem do tych naszych wodolotów, więc w zimę jesteśmy tutaj, przypłynęliśmy godzinkę z Pireusu wodolotem. Dzisiaj na przykład statek, w ogóle się dowiedziałam, nie odpływa, tylko musimy wrócić wodolotem. I statek będzie na przykład jutro. W okresie, tutaj mieszka około 500 osób. W okresie od maja do września na tej pięknej wyspie jest 3 razy, 4 razy tyle turystów, więc jest ona oblężona. Te wszystkie restauracje, tawerny są pootwierane. Tu są małe hoteliki też, zauważyłam. Można przyjechać tu na jedną, dwie noce. Ale dzisiaj to jest pozamykane. Dzisiaj szliśmy, teraz uszliśmy może 5 kilometrów i były dwie tawerny otwarte, więc 30 osób może przypłynęło na wyspę. Pierwszy przystanek był na wyspie Pistacjowej na Egina i tam wysiadło bardzo dużo ludzi, którzy myślę, że nawet w ten sposób dojeżdżają do pracy, do Aten. I ta kolejna wysepka jeszcze dalej, gdzieś było 30 osób i może 6-7 turystów. Obok jest piękna, bardzo fajna wypożyczalnia samochodów. Nie samochodów, przepraszam, rowerów, więc można rowerem, ale ja jestem z ośmioletnim synem, więc sobie darowaliśmy te rowery. Stwierdziliśmy, że może lepiej iść na pieszo. W ogóle powiem Wam tak, jeżeli lubicie spacerować, to to jest miejsce dla Was, bo jak spacerujecie sobie cały czas wzdłuż wybrzeża, ja później dam zdjęcia, będę kręciła jeszcze dronem dzisiaj, więc tak troszkę sfilmuję tą wyspę. Ale ja mam takie wrażenie, jak tu weszłam, jakbym była w jakimś parku botanicznym i bym sobie po prostu szła w miejscu, gdzie są kaktusy, gdzie są piękne drzewa, w ogóle zapach. Mnie poraził tu zapach tej wyspy, bo jak się tutaj wejdzie, to pięknie pachnie sosnami, takim lasem sosnowym. Chcę Wam zobaczyć plażę, którą odkryłam, bardzo cienką.
Zobaczcie, no to jest po prostu raj. I jest ona tam, widzę, jest jakaś para jedna, gdzieś tam schowana za tą skałą. Jest po prostu tutaj jak w raju. Woda ma krystalicznie czysty kolor i wszędzie, zobaczcie, te drzewa sosnowe. No to wygląda wspaniale. Ponoć jak pójdziemy dalej, pani z tawerny powiedziała mi, że będą jeszcze piękniejsze widoki, więc jeszcze może coś tam na pewno nagram. Ale wyspa jak najbardziej spełniła moje oczekiwania. No i mamy luty, zimę. Ja jestem w takiej kurteczce, w takim softshelu bardzo cieniutkim, bo teraz jestem tu, stoję w cieniu i w cieniu faktycznie muszę mieć długi rękawek, ale jak idziemy w słońcu, rozbieramy się do krótkiego rękawka. Jest gorąco, nie możemy wytrzymać. Widoki są piękne i ktoś by pomyślał, jeny, to jest tak blisko Aten. Słuchajcie, godzinę wodolotem z Aten. Teraz a propos jeszcze wodolotu. Trzeba iść do portu w Pireusie, do bramki numer 8 i tam są wszystkie wodoloty na te wyspy sarońskie, na Eginę, na Hydrę, na Poros, właśnie na Agistri. Za bilet zapłaciłam, żeby was nie skłamać, 14 euro. Kosztował mnie bilet, dla mojego syna 7, bo dla dziecka do 10 lat jest połowa zniżki. I to był droższy bilet, bo był wodolotem. Natomiast statek, który odpływa, taki duży już stateczek, statek, który odpływa, jest tańszy. Wodoloty są droższe. Statek kosztuje w granicach 11 euro osoba dorosła, a dziecko chyba 5 euro, coś takiego. Więc
5,90.
5,90, tak, mój syn mi tu podpowiada. Więc jest jeszcze taniej, ale my chcieliśmy wodolotem, dlatego że bardzo często gdzieś tam statkami na jakieś wyspy płynęliśmy, a moje dziecko nigdy nie płynęło wodolotem. I słuchajcie, to jest jak taksówka wodna i to jest frajda dla dzieciaka i to jest fajnie. I tak sobie myślę, wiecie, bo ktoś może powiedzieć, że ja jestem tak zafiksowana na tą Grecję i no jestem, na pewno jestem. I nie będę komuś tłumaczyć, dlaczego dla mnie lepsza jest Grecja niż Włochy, niż Hiszpania i inne kraje, bo to się po prostu nie da tego wytłumaczyć. Po prostu tak jest już. To jest tak jak z facetem, ten mi się podoba, a ten nie. No i a komuś może się podobać, więc nie będę tego tłumaczyła, dlaczego tak jest, ale chcę wam tylko powiedzieć jedno. Tak sobie pomyślałam dzisiaj, jak szłam przez ten park, bo to się nazywa, ta wyspa to jest jak jeden wielki park. I po prostu czułam te drzewa sosnowe i oddychałam tym świeżym powietrzem i sobie myślę, Boże, mamy ferie wolne od smogu. Naprawdę, słuchajcie. I to jest coś niesamowitego, więc warto tutaj przyjechać, nawet zimą, gdzie mamy dzisiaj 18 stopni i słoneczko.
I oczywiście, jak kupowałam bilet lotniczy, kupiłam go za 200 parę złotych od osoby, w tom i z powrotem. I to jest tanio, ale ja ryzykowałam, bo mogło padać. Już od czwartku ma się tu zmienić pogoda. Więc trochę to było ryzyko, tylko że wiem, że będąc w Atenach, nawet jak pokropi, ten deszcz nie pada cały czas. Nawet jak troszkę pokropi, to i tak jest 15 stopni i tak jest co robić w Atenach. Więc stwierdziłam, zaryzykuję. Zresztą mam tu jeszcze sprawy biznesowe jutro, więc troszkę to połączyłam. Ale tak sobie myślę, kurczę, no nawet te 15 stopni pokropi. No w Polsce nie mam gwarancji, że będzie lepsza pogoda. Nie będzie. <laughs> I myślę, że nie jest u Was dzisiaj. A widoki jeszcze raz Wam pokażę, akurat tylko to miejsce, bo to jest plażyczka, którą odkryłam. Tutaj taka miejscowa pani z tawerny mi powiedziała, żebym się kierowała i ona się tu chodzi kąpać i pływać w okresie letnim i mówi, że to jest jej miejsce. To jest 5 minut od jej tawerny. No świetnie ma, po prostu zazdroszczę jej. Zobaczcie po prostu, jak wygląda Agistri. Wszędzie są takie sosnowe drzewka. Coś niesamowitego, krystalicznie czysta woda. No, ja bym weszła się kąpać, bo <laughs> gdybym tylko mogła, ale nie, nie, ja to muszę mieć trochę cieplej. Muszę mieć trochę cieplej, ale jest po prostu cudownie. I dzisiaj zrobimy trochę kilometrów, bo tutaj możemy pojechać tym jednym autobusem, który tylko jeździ po wyspie, ale my się zdecydowaliśmy iść na pieszo. Możemy spacerować, jest wypożyczalnia rowerów i skuterów, więc można też rowerem, skuterem po prostu się tutaj sobie... Ja gdybym na przykład przyjechała z koleżankami, czy przyjechałabym z rodziną, ale nie z dzieckiem, to chyba bym zdecydowała się na rower i myślę, żebym sobie tu rowerkiem pojeździła, bo jest naprawdę fajna droga i taka dla rowerzystów przygotowana i myślę, że można to fajnie tak spędzić ten czas. Są dwie taksówki na wyspie i też ostatecznie można się tą taksówką przeprawić. Ja nie wiem, ile one kosztują, ale tak jak mówię, to jest 10-15 kilometrów, żeby przejść w jedną stronę, więc ja myślę, że to nie są jakieś tutaj wielkie odległości, więc naprawdę jest co robić, jest parę hotelików, to jest bardzo urocze miejsce i tutaj Grecy na Wyspy Sarońskie w ogóle całe Ateny tu wypoczywają. Tutaj Grecy sobie przyjeżdżają na weekendy, kiedy mają tylko wolny czas i naprawdę fajnie ten czas spędzają właśnie na Wyspach Sarońskich. Także ja byłam w tamtym roku i to też był kwiecień, słuchajcie, szybko, miałam gorąco. Byłam na Hydrze, Eginie i Poros. Zwiedziłam te trzy wyspy. Jest w ogóle taka wycieczka fakultatywna, że można sobie te trzy wyspy zobaczyć. Ja tą wycieczkę, bo jutro właśnie się spotykam z jedną panią z biura podróży greckiego i ja tą wycieczkę będę miała już w swojej ofercie.
I kochani, co jeszcze chcę Wam powiedzieć? Jeżeli chodzi o Grecję w tym roku, piszecie do mnie, że są, czy ja mam coś taniej, czy mogę coś załatwić taniej, czy mogę coś polecić, bo jest bardzo, bardzo drogo w tym roku. Tak, jest mega drogo, jest chyba nawet drożej niż inne kraje europejskie, bo Polacy kochają Grecję, bo Grecja jest numer 1 od chyba 4 czy 5 lat, jeżeli chodzi o kierunki wakacyjne. I w tym roku jest bardzo droga. Ja nie wiem, czym to jest spowodowane. I co ja mogę Wam polecić? No jeżeli chodzi o wyspy, to ja sama widzę, że te ceny nawet biletów lotniczych są bardzo drogie. Widzę, że wycieczki już zorganizowane są mega drogie, gdzieś się zaczynają 3000 od osoby. To jest jakiś kosmos. Ale słuchajcie, bardzo tanio jeszcze można kupić bilety lotnicze do samych Aten, tak jak ja teraz zrobiłam, nawet w lipcu i w sierpniu. To jest świetna propozycja. Lata Ryanair, lata Wizz Air, lata Aegean, to są greckie linie na przykład z Krakowa i nasz LOT polski. Bardzo można tanio jeszcze kupić bilety lotnicze na lipiec, na sierpień, taniej niż na wyspy. A z portu w Pireusie możecie popłynąć dokąd chcecie w Grecji. Dokąd chcecie. Na Mykonos, na Rodos, na Zakynthos, na Kretę i na takie malutkie wyspy jak ta, Agistri, w ogóle mało znane. Możecie dokąd chcecie i to też może być fajna przygoda dla dzieciaków. Nie samolot i hotel 4-5-gwiazdkowy all inclusive, ale na przykład jeden dzień w Atenach, w Pireusie się zatrzymać w jakimś hotelu, rano iść na prom i sobie popłynąć. I naprawdę to wszystko można zorganizować. Ja na pewno jak dojadę do domu, to za parę dni umieszczę taki post, gdzie opiszę tą moją całą wyprawę na Agistri i na pewno podam strony przewoźników, gdzie można wcześniej kupić bilet przez internet, na przykład na dany prom. Myślę, że to będzie pomocne, bo teraz ja poszłam do kasy i ja kupiłam bilet, ale jeżeli chodzi o sezon, od maja do września, czy do końca września, to ten bilet trzeba kupić wcześniej przez internet. To już nie można tak ryzykować, bo na przykład na taki statek, na taki prom na tą wyspę możesz już nie mieć miejsca i nie pójdziesz, tak nie kupisz i sobie nie wejdziesz i się nie dostaniesz. Powiedzą ci na przykład za 3 dni, za 4 dni. Więc w sezonie te wyspy są bardzo oblegane i lepiej kupić sobie taki bilet przez internet wcześniej. Zresztą myślę, że to jest wygodne, bo jak kupisz sobie przez internet, już masz, już wiesz, masz to poplanowane i wiesz, co masz robić. Więc jeszcze to jest jakaś alternatywa na trochę tańsze wakacje, kupić bilet lotniczy do Aten, w Atenach na Bookingu znaleźć jakiś hotelik i po prostu przeprawić się promem, jak chcesz coś zobaczyć na wyspy. Naprawdę to wyjdzie taniej niż wycieczka taka z biura podróży, więc można też tak po prostu zrobić.
Moi drodzy, no co, będę kończyć. Idziemy dalej, bo my mamy tutaj o 16:40 ostatni wodolot i jeżeli na niego nie zdążymy, to będziemy musieli zostać na tej wyspie. A to będzie, myślę, to by było wyjście ze strefy komfortu, bo większość hoteli jest pozamykanych, <laughs> więc nie wiem, co byśmy tu robili. Więc raczej planuję zdążyć. I chciałam Wam tylko powiedzieć, że strach ma wielkie oczy, bo to nie jest tak, że ja się interesuję Grecją i ja wiedziałam, gdzie ja mam wsiąść, co ja mam zrobić, żeby na tą wyspę przyjechać. Nie. Ja sobie gdzieś ją wypatrzyłam w internecie, że jest piękna, że warto ją odwiedzić. I ja dopiero wczoraj, będąc w Glifadzie, bo tam się zatrzymałam, patrzyłam, jak dojechać autobusem do portu. Jak z portu na tą wyspę, gdzie, do której bramki, że do wejścia numer 8 w porcie muszę, gdzie mam kupić bilet, o której odpływają promy. Ja to wszystko wyszukałam w internecie i znalazłam to, słuchajcie, niektóre rzeczy po angielsku, ale niektóre też po polsku. Więc można sobie takie coś zorganizować i zaplanować i to wcale nie trzeba się tym nie wiadomo jak interesować, że ja to wszystko wiem. Dzisiaj do mnie jedna dziewczyna napisała, czy ja mogę jej coś powiedzieć o tej wyspie. Ja jej napisałam, powiem ci jutro, bo dzisiaj dopiero na nią pierwszy raz jadę. Ja jeszcze nic o niej za bardzo nie wiem. Tyle co ty, co sobie wyczytałam w internecie. Więc słuchajcie, wysiadłam dzisiaj w porcie i tak się zapytałam do mojego syna, i gdzie teraz pójdziemy? W którą stronę? Co mamy robić? Kochani, ja tego nie wiedziałam, naprawdę, więc poznając też Grecję i bywając w Grecji, ja często wychodzę poza swoją <laughs> strefę komfortu, bo no, nie wiedziałam, co mam robić, ale ludzie tutaj są. Ludzie, ja kocham po prostu ludzi tutaj mieszkających, bo ci ludzie od razu zagadali, skąd jestem, kim jestem, gdzie mam iść, co mam robić, tak, także są mili, uprzejmi. I jak widzą jakiegoś turystę błąkającego się, który nie wie, co ma się ze sobą zrobić, to po prostu zaraz pomagają. Już mi powiedzieli, gdzie mam iść, co mam zobaczyć, gdzie mogę się zatrzymać. Wszystko mi opowiedzieli o tej wyspie. Więc można, słuchajcie. No i się dowiedziałam, że w ogóle Polki są najpiękniejsze na świecie. Ja to potwierdzam, ja się z tym zgadzam. Oczywiście tak mówię, że tak jest. Więc warto, żeby się Polki na tych wyspach też pojawiały i faktycznie pokazywały Grekom, że tak, są najpiękniejsze na świecie. Słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie. I co? Muszę w końcu mojego drona odpalić, bo go po to tutaj dźwigam, żeby sfilmować troszkę tą wyspę i żeby piękne miejsca. Pokażę Wam jeszcze raz. No myślę, że ta plażyczka zostanie w mojej pamięci długo. I zobaczcie, i to jest luty, kochani. I to jest luty, jest pięknie. Ja akurat jestem tu w cieniu, ale jest słoneczko, jest 20 stopni, jest po prostu rewelacyjnie i pięknie pachnie sosnowym lasem. Gdybym mogła, to bym Wam to wszystko przysłała. I ten zapach, i to wszystko, ale się nie da, ale chociaż obraz. Pozdrawiam Was serdecznie i na pewno jeszcze będę transmitować jutro Ateny. Jutro będziemy cały dzień w Atenach, a w środę nie wiem jeszcze gdzie, ale coś wymyślę na pewno. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia.